Cześć kochani, dzisiaj krótko odpowiadam na pytanie dotyczące tego, jaka jest różnica między słówkiem want, want, a słówkiem won't, won't. Zapraszam. Kochani moi, kiedy mówicie want, to komunikujecie, co chcecie. Want oznacza chcieć i są tutaj dwie możliwości. Albo chcemy jakąś rzecz i wtedy po prostu używamy rzeczownika, na przykład I want a CD, chcę płytę CD, albo komunikujemy to za pomocą czynności, czyli wówczas powiem I want to buy a CD, ja chcę kupić płytę CD. Zauważcie, że ponieważ będziecie mieli dwie czynności, i chcieć, i robić, to pomiędzy tymi dwoma czynnościami, czyli pomiędzy słówkiem want i słówkiem w tym wypadku buy, wstawimy sobie to. Dlaczego? Dlatego, że pokazujecie, do czego dążycie. To, co chcecie osiągnąć, to jest niejako kierunek waszego działania, waszej myśli, dlatego będziemy używali słówka to, które właśnie ten kierunek komunikuje. Powiem więc I want it, ja to chcę, lub też I want to do it, ja chcę to zrobić. I want help, ja chcę pomocy, lub też I want to help, ja chcę pomóc, co jak widzicie czasami może całkowicie zmieniać sens zdania. To, co warto jakby zaznaczyć, to różnica w wymowie. Kiedy mówicie want, czyli co chcecie, to szczęka wam opada tak jakby przy wypowiadaniu tego dźwięku, czyli mówimy ła, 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 I want, I want, ja chcę. Dlaczego jest to ważne? Ano dlatego, kochani, że jak widzicie na kolejnej grafice, mamy też inne, bardzo podobne wyrażenie w języku angielskim, które brzmi wo, wo, wo. I won't do it. Ja tego nie zrobię. Jest to skrót od will not, czyli od klucza przyszłości, słówka, które nam komunikuje plany, a więc słówka will oraz słówka not, które oznacza nie. Porównajcie. I want chocolate, ja chcę czekoladę lub cokolwiek innego w postaci rzeczownika. Kiedy mówicie, co chcecie zrobić, na przykład zjeść czekoladę, powiecie I want to eat chocolate, ja chcę zjeść czekoladę, tak? Czyli I want to lub też osoba want to i podstawowa forma czynności to jest informacja o tym, co chcemy zrobić. Natomiast kiedy mówimy o tym, czego nie będziemy robić w przyszłości lub mówiąc dokładniej, czego nie zrobimy w przyszłości, to słówko Zauważcie, że będziemy wymawiać już nieco inaczej, ponieważ jest to kombinacja dwóch słów. Will not. Powiem więc I won't. I won't eat chocolate. Ja nie będę jeść czekolady. Mówimy po polsku, a powinniśmy powiedzieć ja nie zjem czekolady. I won't eat chocolate. I won't eat chocolate. A więc usta są troszeczkę bardziej jakby okrągłe. Ło, ło, ło. I won't eat chocolate. Ja nie zjem czekolady. I won't do it. Ja tego nie zrobię. I won't, I won't, I won't do it. Ja tego nie zrobię. Lub też, wracam raz jeszcze do chęci, I want to do it. Ja chcę to zrobić. Podsumowując, pamiętajcie, moi kochani, że kiedy mówicie o tym, czego chcecie, to będziecie używali zwrotu want, czyli chcieć, i łączyli go albo z rzeczą, albo z czynnością. Kiedy jednak łączycie to słówko z czynnością, pamiętajcie, że czynność będzie zawsze w formie podstawowej, oczywiście ta, do której zrobienia dążycie, czyli ta, którą chcecie wykonać. Natomiast słówko want będziemy wymawiali właśnie przez a. I want to do it. Chcę to zrobić. I want it. Chcę to lub tego. Natomiast kiedy mówicie o słówku want, sekundeczka, kiedy mówicie o słówku won't, to jest to skrót od will not i informuje nas o tym, czego my w przyszłości nie zrobimy, czyli o planach, które nie dojdą do skutku lub też o tym, czego planujemy nie robić. Na przykład I won't do it, ja tego nie zrobię. I won't eat chocolate, ja nie zjem czekolady. Mam nadzieję, że pomogłam. Pozdrawiam serdecznie.